Każdy klient powinien być świadomy, że inwestowanie wiąże się z ryzykiem, nie gwarantuje dodatniego wyniku inwestycyjnego oraz wiąże się z możliwością utraty zainwestowanych środków. Informacje zawarte w tym materiale oraz na naszych stronach internetowych i innych naszych mediach mają jedynie charakter opinii i nie stanowią jakichkolwiek rekomendacji inwestycyjnych.
Cześć, to niezmiennie mCAST, czwarty już odcinek o inwestowaniu, a ja przypominam, że to videocast, który powstaje we współpracy z mPay i Wealthseed. Ze mną cały czas moi goście, których już doskonale znacie, czyli Jarosław Jamka, dzień dobry, Piotr Langner, dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzisiaj o akcjach, obligacjach, funduszach, w to, co mogę zainwestować, w co warto zainwestować i na czym to w ogóle polega. Piotr, pierwsze pytanie do Ciebie. No właśnie, czym są w ogóle akcje?
Ja myślę, że pojęcie akcji wiele osób kojarzy, ale tak naprawdę nie każdy zdaje sobie sprawę, czym się wiąże inwestycja w akcje, jakie prawa uzyskuje osoba, która taki instrument nabywa. Także może zacznijmy od tego, że akcja to jest instrument udziałowy. Jak sama nazwa wskazuje, udział. Czyli dzięki temu, że nabywamy akcję, stajemy się jakby udziałowcem spółki. Czyli można nawet pokusić się o stwierdzenie, że jesteśmy współwłaścicielami spółki. I tutaj możemy być współwłaścicielami spółki nie tylko na rynku polskim, ale również na rynkach zagranicznych. Także możemy sobie kupić spółki największych koncernów na świecie, tych spółek, które napędzają rozwój gospodarczy na świecie. Także to jest bardzo atrakcyjny instrument dla globalnych inwestorów. Jest chyba najpowszechniej wykorzystywanym jednak w portfelach inwestycyjnych i tutaj jego rozpoznawalność i różnorodność oferty sprawia, że jest najatrakcyjniejszy. No na pewno należy powiedzieć o tym, że akcje wiążą się jednak ze sporym ryzykiem. Tutaj zmienność akcji jest dużo większa niż w przypadku obligacji. I też co wiąże się z akcjami? Z akcjami wiążą się różnego rodzaju prawa. Jedno z praw to jest prawo do udziału w zyskach spółki, czyli jeżeli spółka się rozwija, wszystko przebiega zgodnie z planem, uzyskuje zysk, no to akcjonariusz ma prawo do uzyskania dywidendy, czyli jakby takiego dodatkowego pożytku, który przysługuje właśnie z tytułu posiadania danej akcji. Dodatkowo akcjonariusz ma możliwość wzięcia udziału w walnym zgromadzeniu akcjonariuszy, czyli może też jakby współuczestniczyć w decyzjach dotyczących ważnych przedsięwzięć spółki, ważnych decyzji strategicznych. I tutaj akcja to jest instrument bardzo szerokimi uprawnieniami. I z czym się kierować przy wyborze akcji? No należy mieć świadomość tego, że dobre zachowanie akcji z reguły wiąże się też z dobrą koniunkturą w spółce, czyli jeżeli spółka się rozwija, jest w dobrej sytuacji finansowej, ma przed sobą perspektywy wzrostu, no to w tym momencie możemy spodziewać się, że równie dobrze będą zachowywały się ceny akcji. I takich spółek należy poszukiwać. To mogą być spółki z różnych sektorów, z różnych branż. Tak jak wspomniałem, oferta jest bardzo szeroka, oferta jest Zarówno szeroka, jeżeli chodzi właśnie o poziom sektorowy, ale także poziom geograficzny. Możemy tych akcji poszukiwać na giełdach w Polsce, możemy tych akcji poszukiwać na giełdach czy to w Stanach Zjednoczonych, czy w Niemczech, czy we Francji, czy nawet w Chinach. No i tutaj już jakby te aktualne możliwości rozwoju finansowego i aplikacji pozwalają nam kupować akcje na całym świecie i co ważne, za bardzo niewielkie prowizje, tak? Także te opłaty związane właśnie z inwestycjami zagranicznymi, jeszcze kilka lat temu to było tak naprawdę duże wyzwanie, żeby kupić akcje na rynkach zagranicznych. Teraz to nie jest problem, tak jak już wspominaliśmy wielokrotnie, można to zrobić z poziomu smartfonu i wielu aplikacji. I ta sfera kosztowa również jest bardzo korzystna dla klienta, także nie pozostaje nic innego, jak po prostu samemu spróbować.
No i też wspominaliśmy o tym, że warto, żeby w kilku krajach mieć coś, żeby miało to dość konkretny skutek.
Dokładnie tak, bo tutaj znowu wracamy do pojęcia dywersyfikacji. Dywersyfikacja to jest element, który w portfelu inwestycyjnym jest niezwykle ważny.
No właśnie, przy okazji przypominamy. Ale akcje to jest jedno, no i też jest to taki bardziej, jeżeli mogę tak powiedzieć, ryzykowny środek. Dla bezpieczeństwa i też dużo bezpieczniejsze, Jarosław, wydają się obligacje. Czy to prawda, czy się mylę?
Tak, obligacje są bezpieczniejsze od akcji. W przypadku akcji mówimy o instrumencie udziałowym. Mamy udział w jakimś kapitale, czyli akcje to jest kapitał, natomiast obligacja to jest dług, to jest nasze zadłużenie, tak? I dług należy spłacić, tak? Czyli w tym sensie obligacje są bezpieczniejsze, bo emitent obligacji, czy to jest przedsiębiorstwo, czy to jest Skarb Państwa, tak? Ten zaciąga dług u nas, u inwestorów, ale musi ten dług spłacić. W międzyczasie też musi wypłacać odsetki, czyli obligacje z reguły płacą nam odsetki albo półrocznie, czasami kwartalnie, czasami tylko rocznie. I w porównaniu do akcji te odsetki muszą być wypłacone, tak? Bo w przypadku akcji możemy powiedzieć, że jak spółka wypracuje zysk, mamy udział w kapitale, udział w danej spółce, no to jak wypłaci dywidendę, no to dostaniemy swoją część tego udziału w tym kapitale w formie dywidendy. To porównywalne do odsetek, tak? Tylko że w przypadku obligacji te odsetki muszą być wypłacone, tak? Z reguły muszą być wypłacone. Jeżeli miałyby być niewypłacone, no to już mówimy o jakichś postępowaniach czy nie wiem, układowych, czy restrukturyzacyjnych, czy jakimś zdarzeniu powodującym brak wypłacalności emitenta, tak? Ale te obligacje muszą wypłacić te odsetki i w przypadku obligacji mamy też taką cechę, która mocno odróżnia tę formę inwestowania od inwestowania w akcje, że na koniec życia obligacji, na przykład roczne obligacje, dwuletnie obligacje, pięcioletnie obligacje, emitent tych obligacji musi nam zwrócić kapitał. Czyli dostaniemy odsetki, na przykład co pół roku albo co rok, a na koniec jeszcze musimy otrzymać kapitał. I to jest ta główna różnica do do akcji, tak? Bo możemy sobie wyobrazić, że mamy jakieś przedsiębiorstwo, które emituje akcje i emituje obligacje. I dostajemy od tego samego podmiotu dwa instrumenty, tak? Ale powiedzmy, a ryzyko podmiotu jest takie same. No, w obu przypadkach to jest ta sama firma, tak? Ma to samo ryzyko biznesowe, czyli inwestycyjne dla nas. Ale obligacje właśnie muszą wypłacić odsetki i muszą zostać spłacone. Czyli jeżeli nie będziemy chcieli kupić kolejnej serii, no to emitent musi tak zarządzać swoimi środkami, przepływami, cash flowem, że musi mieć odłożone na spłatę obligacji.
Żeby mieć to dla nas.
Tak? I w tym sensie właśnie obligacje są bezpieczniejsze, bo kapitał wraca do nas, a możemy, oczywiście jeżeli chcemy dalej inwestować w tą spółkę, możemy kupić kolejną serię, bo generalnie przedsiębiorstwa, tak samo rządy, zadłużają się powiedzmy bardziej na stałe, w sensie takim, że mają optymalną strukturę kapitału, nie wiem, dług stanowi, nie wiem, 50% w danej branży, na przykład średnio dług stanowi 50% aktywów, tak, firmy, czyli w połowie finansujemy się długiem, w połowie kapitałem. Jak spłacimy jedną serię obligacji, no to z reguły emitent emituje kolejną, tak? Czyli rzadko to jest tak, że nie mamy w ogóle długu, emitujemy obligacje, spłacamy do zera i znowu nie mamy. Raczej ta struktura jest jakby ta struktura kapitału, ile długu, ile akcji jest na stałe. W tym sensie te obligacje są bezpieczniejsze, bo muszą być spłacone. I mamy wiele różnych form obligacji, w zależności od emitenta, tak? Mówimy właśnie o przedsiębiorstwach, mówimy o rządach, tak? Rządy emitują obligacje, przedsiębiorstwa emitują obligacje, wtedy mówimy na te obligacje jako korporacyjne. I oczywiście w kategorii obligacji skarbowych czy rządowych, tak? Mamy bardziej ryzykowne i mniej ryzykowne, tak? Za najbardziej bezpieczne inwestycje globalnie uważa się obligacje amerykańskie. Największa gospodarka, tak, pieniądz, dolar jest
No mocny.
jakby pieniądzem rezerwowym, tak, czyli że jest główną walutą, wszyscy się porównujemy do dolara czy inne waluty, tak, jest tym pieniądzem rezerwowym, czyli to jest największa gospodarka, najbardziej innowacyjna, najbardziej wiarygodna, czyli jest najbardziej bezpieczna, czyli obligacje rządu amerykańskiego są najbardziej bezpieczne.
Tak.
I później oczywiście później idziemy w bardziej ryzykowne obligacje rządowe, obligacje z krajów emerging markets, czy nie wiem, czy z krajów frontier, jeszcze bardziej ryzykownych, dają jeszcze wyższe odsetki, tak? Podobnie jest w przypadku przedsiębiorstw. Mamy największe przedsiębiorstwa, jeżeli spojrzymy na rynek polski, to największe przedsiębiorstwa są w stanie emitować obligacje na najniższe oprocentowanie, na najniższe odsetki, tak? Ale im przedsiębiorstwo jest mniejsze albo z ryzykowniejszej branży, tak? Bo też jedna branża jest stabilna, ma cash flow, tak? A inna jest na przykład bardzo innowacyjna, nie wiem, produkcja leków albo nie wiem, poszukiwanie i wydobycie i produkcja, nie wiem, ropy naftowej, tak? To są różne branże, które są bardziej albo mniej ryzykowne. Jak branża jest bardziej ryzykowna,
Tym to odsetki większe.
emitent musi nam zapłacić wyższe odsetki. Jak firma jest mniejsza, tak, czyli też jest ryzykowniejsza, musi nam zapłacić wyższe odsetki, ale też w przypadku na przykład, jeżeli emitent chce wyemitować roczną obligację, no to inwestorzy patrzą na to w ten sposób, że w ciągu roku prawdopodobieństwo upadłości tego emitenta jest niewielkie, tak? Ale jeżeli by emitował obligację na 10 lat, to może na przykład nie znaleźć chętnych, bo nie będzie chętnych, żeby kupić obligację 10-letnią, co dla jednej spółki, tak, 10 lat jest długim okresem i to już prawdopodobieństwo, że statystycznie oczywiście mówimy, tak, że to przedsiębiorstwo upadnie i nam nie zwróci kapitału, jest już większe niż w przypadku rocznej obligacji, czyli za obligacje dziesięcioletnie też zażyczymy sobie więcej. Także mamy bardzo dużo tych segmentów różnych obligacji, od emitentów, od ryzyka kredytowego emitenta, od długości tej obligacji, czy na rok, czy na 10 lat, od rządów, tak. Mówimy też, mamy też na przykład obligacje wysokiego ryzyka, tak, high yieldy tak zwane, globalne, które płacą jeszcze wyższe odsetki, tak. Także tutaj mamy bardzo szerokie spektrum inwestowania w te obligacje, ale co jest też bardzo ważne, poprzez ETF-y możemy zainwestować praktycznie w każdą jakby klasę tych obligacji, czy rządowych, czy obligacji korporacyjnych, czy obligacji korporacyjnych o najwyższym ratingu, tak? Czy na przykład 3A, AAA, tak? To są obligacje, które niższe odsetki, ale są największe firmy, najbardziej bezpieczne. Po obligacje śmieciowe, czy nieinwestycyjne, które mają bardzo niski rating, ale odsetki są na przykład już bardzo wysokie, tak? I to jest ważne, że ponieważ ETF-y się rozwinęły, to możemy inwestować w bardzo łatwy sposób w różne rodzaje obligacji, tak? Takie inwestowanie w pojedyncze obligacje historycznie było kłopotliwe dla indywidualnego inwestora, tak? Bo trudniej dostępne niż akcje, nie wszystkie są notowane.
No teraz dzięki tym narzędziom to jest zdecydowanie prostsze.
Tak. Teraz po prostu w ETF-ach możemy sobie wybrać, że chcemy rządowe, państw rozwiniętych, państw emerging markets, europejskich, ze strefy euro, czy na przykład tylko, nie wiem, polskich, czy korporacyjnych, takich.
Tak, tutaj też pełna dowolność, w zależności od tego, w co chcemy wejść.
Tak, także możemy bardzo wiele, wiele jakby różnych obligacji i też z różnymi stopami zwrotu oczekiwanymi, tak, od bardzo, bardzo ryzykownych z wysokimi odsetkami do super bezpiecznych jak obligacje amerykańskie.
No i akcje, obligacje to jest jedna rzecz, właściwie dwie rzeczy, ale teraz jeszcze coś, Piotr, o czym też powinniśmy wspomnieć i z czym prawdopodobnie wielu z nas, o ile nie wszyscy, no może nie wszyscy, dobra, wielu z nas miało do czynienia, fundusze inwestycyjne. Co to takiego w takim razie?
Fundusze inwestycyjne to bardzo ciekawa kategoria instrumentów finansowych. Przede wszystkim na wstępie należy wspomnieć, że fundusz inwestycyjny gwarantuje nam bardzo ważną cechę, czyli dywersyfikację. Kupując jedną jednostkę uczestnictwa funduszu inwestycyjnego, zapewniamy sobie, że już mamy zapewnioną dywersyfikację tego naszego portfela inwestycyjnego. Gdybyśmy chcieli zbudować portfel w oparciu o akcje czy obligacje, no musielibyśmy wykonać na przykład 20 albo 25 transakcji kupna poszczególnych akcji z konkretnych spółek, tak? A tutaj kupując jedną jednostkę uczestnictwa funduszu inwestycyjnego, zapewniamy sobie właśnie dywersyfikację. Także dla takiego inwestora, który nie ma czasu na selekcję poszczególnych instrumentów, Nie ma również czasami wystarczającej wiedzy, żeby taki portfel sobie zbudować. To właśnie fundusz inwestycyjny jest świetnym do tego narzędziem. Po prostu wybieramy sobie tylko tą klasę aktywów, która nas interesuje, bo fundusze inwestycyjne mamy właśnie fundusze na przykład akcyjne, fundusze obligacyjne, również fundusze takie bardziej specjalistyczne, skupione na rynku nieruchomości czy na rynku wierzytelności, ale mamy również fundusze mieszane, czyli w swoim portfelu zawierają zarówno instrumenty te bardziej ryzykowne, czyli akcje, jak również te instrumenty bezpieczne, czyli obligacje. I w ten sposób budujemy sobie taki portfel, który w długim terminie może bardzo dobrze pracować i też pozwala nam na realizację tych określonych celów, o których wspominaliśmy podczas poprzednich odcinków. Także fundusz inwestycyjny zapewnia nam realizację właśnie zamierzonych celów. Też warto wspomnieć, że fundusze inwestycyjne mają bardzo długą historię, bo to są od dobrych 3-4 wieków już fundusze inwestycyjne funkcjonują. Początek funduszy inwestycyjnych wiązany jest z rynkiem holenderskim. Prawdziwy rozkwit funduszy inwestycyjnych to okres międzywojenny i rynek Stanów Zjednoczonych, a taki największy okres ekspansji to właśnie lata 90. ubiegłego wieku. Wtedy fundusze inwestycyjne gromadziły największe aktywa, ten rozwój był bardzo dynamiczny i tak naprawdę te fundusze są powszechne na wszystkich rynkach, zarówno w Polsce, jak również na rynkach najbardziej rozwiniętych, takich jak Stany Zjednoczone, Niemcy, Wielka Brytania czy Francja. W powszechnym użyciu są to fundusze, są to instrumenty, które gwarantują właśnie bezpieczeństwo i są przede wszystkim skierowane dla inwestorów, którzy nie mają odpowiedniej wiedzy i czasu na samodzielne konstruowanie portfela. W ten sposób oddajemy się w ręce profesjonalistów, a co dodatkowo tutaj warto powiedzieć, to fundusze inwestycyjne są też aktywnie zarządzane. Czyli taki zarządzający funduszem inwestycyjnym może dobierać sobie czy to poszczególne spółki, czy obligacje w zależności od polityki inwestycyjnej i od własnych preferencji. Czyli jeżeli widzi możliwości lepszego zachowania się danego instrumentu, to w danym portfelu inwestycyjnym na przykład udział tego instrumentu może być zwiększony. Dzięki temu taki instrument może zachowywać się lepiej niż inne instrumenty z tej kategorii. Tych instrumentów jest bardzo dużo, oferta jest szeroka, także osoby zainteresowane funduszami inwestycyjnymi mogą wykorzystać również różnego rodzaju porównywarki, żeby sobie zobaczyć, jak zbudowany jest portfel inwestycyjny, jakimi wynikami się te fundusze inwestycyjne charakteryzowały. Także bardzo szeroka grupa instrumentów i jak najbardziej rekomendowana i warta polecenia.
No jak jesteśmy przy funduszach inwestycyjnych, to tutaj i o nich mówimy, no to tutaj chyba też warto wspomnieć o ETF-ach, które są dziś i to chyba, Jarosław, przyznamy, otwarcie. No, ostatnio dość modne w świecie inwestycji.
Tak, ETF-y to jakby forma, bardzo podobna forma do funduszy inwestycyjnych. Powstały na początku lat 90. i pierwszą ideą ETF-ów to była taka idea, że inwestujemy w jakiś indeks pasywnie, czyli że odzwierciedlamy jakiś indeks giełdowy, czy jakiś indeks obligacji, czy indeks akcyjny, tak? Coś, co jest jakimś tam portfelem referencyjnym, odzwierciedlamy automatycznie ten indeks przy bardzo niewielkich kosztach inwestycji, czyli opłaty za zarządzanie są bardzo niskie w przypadku ETF-ów, tak? Ale tam też dostaniemy stopę zwrotu zbliżoną, bardzo zbliżoną do samego indeksu, czyli tak jakbyśmy sami sobie mogli kupić ten indeks, ale w formie ETF-ów jest to bardziej praktyczne, jest to super tanie i ETF-y, jak zaczęły się rozwijać na początku lat 90., do dzisiaj jest ich już bardzo wiele na całym świecie. Tak? Jeżeli spojrzymy sobie poprzez aktywa, jest ich więcej niż funduszy, to jest ponad 10 bilionów dolarów, tak? Obecnie w aktywa ETF-ów, tak? Globalnie jest ich więcej niż w tradycyjnych funduszy inwestycyjnych, jeżeli spojrzymy na aktywa i możemy naprawdę inwestować globalnie, gdzie chcemy i w co chcemy i nie tylko pod kątem rodzaju inwestycji, na przykład, nie wiem, akcje, czy branżę, czy technologię, czy fundusze inwestujące w ekologię, czy w branżę kosmiczną, tak? Możemy też inwestować na różnych rynkach, w różnych regionach, w różnych krajach, tak? Ale też powstają ETF-y, które pozwalają nam inwestować w różnych stylach inwestowania, tak? Możemy mieć ETF-y na przykład oparte o wielkość spółek, tak? Czyli takie faktorowe inwestowanie i wtedy na przykład taki ETF inwestuje w największe spółki, tak? Które są najbardziej bezpieczne, ale w którymś momencie jakaś spółka staje się duża, no to ona jest automatycznie wymieniana, ale też jest jakiś referencyjny portfel inwestycyjny, tak? Możemy mieć ETF-y typu na przykład momentum, tak? Czyli inwestują w te spółki, które aktualnie najmocniej rosną, tak? Czyli jeżeli uważamy, że nie wiem, hossa nam się rozpoczyna i jesteśmy na początku jakiejś hossy, tak? Takie mamy opinie o rynku, no to możemy zainwestować w ETF, który skupuje spółki pod kątem momentum, czyli te spółki, które w ostatnim okresie najwięcej rosły, tak? I możemy już mieć taką selekcję spółek, tak? Możemy mieć w oparciu o zmienność, tak? Czyli na przykład ETF-y, które skupują akcje najmniej zmiennych spółek, tak? Czyli nie tylko regiony, nie tylko branże, tak? Czy klasy aktywów, tak? Bo możemy mieć ETF-y na obligacje, tak jak wcześniej mówiliśmy, które bardzo łatwo ułatwiły nam inwestowanie w różnego rodzaju obligacje na całym świecie, tak? To jest jedno kliknięcie w aplikacji czy na platformie inwestycyjnej i możemy mieć koszyk obligacji z emerging markets, czy z Ameryki Łacińskiej, czy z Azji, czy obligacji korporacyjnej, ale też możemy w różnych stylach inwestować, tak?
No tak, to jest też bardzo dostępne i bardzo, bardzo dla nas, no możemy inwestować w różne rynki.
Tak. Raz, że dostępne, bardzo, bardzo w łatwy sposób jesteśmy w stanie odwzorować sobie nasze preferencje inwestycyjne, jeżeli chodzi o klasę aktywów, regiony, ryzyko i tak dalej. Jest to super tanie, bo te ETF-y rzeczywiście Opłaty za zarządzanie w tym największy ETF, najbardziej popularny, to jest tam 0,07% rocznie, tak, czyli to bardzo, a nawet może być 0,05, tak, to już takie nawet ETF-y są, także bardzo niewiele.
Niewiele.
I dodatkowo też ostatnio też mamy rozwój ETF-ów krok dalej, które się składają z innych ETF-ów, tak, czyli możemy też kupić ETF, który wybiera inne ETF-y pod kątem na przykład inwestowania w akcje, czy w obligacje, czy jakiegoś mieszanego portfela zrównoważonego. Także tutaj bardzo to ułatwiło inwestowanie detalicznym inwestorom, tak? Nie musimy zakładać jakichś różnych rachunków czy nawet kupować kontraktów terminowych, bo możemy tą samą inwestycję kupić jakiś indeks, odzwierciedlić właśnie w formie ETF-u.
Akcje, obligacje, panowie, bardzo dużą wiedzę i za tę dużą dawkę wiedzy w tym odcinku bardzo Wam dziękuję. Piotr, Jarosław, naprawdę jeszcze raz za to, co mówiliście. To bardzo potrzebne, bardzo przydatne. Bardzo Wam dziękuję. Myślę, że nasi widzowie też. I myślę, że tę wiedzę, z której teraz trochę zostaliśmy właścicielami, możemy wykorzystać w kolejnym odcinku. Co w nim będzie i jak w praktyce będziemy wykorzystywać tę wiedzę. Subskrybujcie, lajkujcie, obserwujcie, no i klikajcie łapkę w górę, to się przyda, żebyście wiedzieli, co z tym zrobić dalej, z tą wiedzą. Dziękuję, do usłyszenia, do zobaczenia.
Wszystkie odcinki podcastu oraz inne materiały dla początkujących inwestorów znajdziecie na stronie akademia-inwestowania.pl.